Cześć! Witajcie na kanale Samoloty. Kilka miesięcy temu testowaliśmy dla Was linię Emirates, która jest przez wiele osób uważana za najlepszą linię lotniczą świata. W filmie jednak podałem, że Emirates straciło już tytuł najlepszej linii lotniczej świata w najbardziej prestiżowym takim rankingu, czyli w rankingu firmy doradczej Skytrax. Dlatego w tym odcinku przedstawię Wam aktualną listę dziesięciu najlepszych linii lotniczych świata. A zanim jeszcze zaczniemy, jeśli chcielibyście poprowadzić własną linię lotniczą, to po wielkich przygotowaniach już od wtorku od godziny osiemnastej będzie można zamawiać preorder na stworzoną przeze mnie od zera grę planszową Lotniczy Biznes, w której stajemy się prezesem nowo powstałej linii lotniczej, a naprzeciwko nam stają nasi znajomi, którzy również dopiero co weszli w ten biznes. Rozwijając swoją maszynę, wykonując kolejne połączenia, zarządzając ryzykiem i finansami, zmagając się ze zdarzeniami losowymi, czy wykorzystując swoją przewagę konkurencyjną oraz mając odrobinę szczęścia, to właśnie nasza linia stanie się tą najlepszą, a my wygramy lotniczy biznes. Zbiórka rozpoczyna się we wtorek o godzinie osiemnastej na portalu wspieram kropka to ukośnik samoloty. Gra kosztuje zaledwie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w wersji podstawowej, która jest limitowana. Więcej o grze dowiecie się właśnie we wtorek o godzinie osiemnastej, kiedy to na kanale pojawi się nowy odcinek właśnie o tej grze. A teraz zaczynamy! Narodowe tajskie linie lotnicze swój sukces zawdzięczają głównie wielkości, którą osiągnęli dzięki położeniu swojego portu przesiadkowego. Stolica Tajlandii, Bangkok, jest zamieszkały przez około dziesięć milionów osób, a aglomeracja Bangkoku to już piętnaście milionów osób. Bardzo pomaga im również fakt, że Tajlandia, jak i jej okolice są bardzo często odwiedzane przez turystów. Miejsca te obsługuje właśnie ta linia. Choć głównym biznesem tej linii są loty długodystansowe. Jedynie dwadzieścia pięć ze stu siedmiu samolotów tej linii to samoloty wąskokadłubowe, a w swojej flocie posiadają niemal wszystkie największe samoloty na świecie, w tym sześć prestiżowych Airbusów A trzysta osiemdziesiąt. Na dziewiątym miejscu znalazła się linia zza naszej zachodniej granicy, jedna z najsłynniejszych linii na świecie z prawdziwym hegemonem. Do jej holdingu należy kilka bardzo dużych linii lotniczych, a ich wpływy widać na całym świecie. Do grupy Lufthansy należy między innymi Brussels Airlines, testowany przeze mnie w wakacje, tworzony bardziej jako budżetowa linia, testowany niedawno Austrian Airlines czy na przykład Swiss. Ogromny prestiż tej linii podkreślają ich samoloty, zawsze kupują najnowocześniejsze maszyny. Jako jedyna linia z całego zestawienia posiadają najnowszą wersję kultowego Jumbo Jeta, a w swojej stajni posiadają również Airbusy A trzysta osiemdziesiąt. Jako linia premium posiadają wszystkie klasy podróży w swoich długodystansowych lotach. Jednak w porównaniu do konkurencji ich pierwsza klasa wygląda na przestarzałą, a klasa biznes nie daje takiej prywatności jak topowa konkurencja. Według mnie tak wysokie miejsce w zestawieniu daje im przede wszystkim historia i marka.
Qantas, druga po K L M najstarsza linia lotnicza świata, założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Tak mówi Wikipedia. Oczywiście nie jest to prawda, a K L M również nie jest najstarszą linią lotniczą świata, co udowodniłem wam w jednym z moich odcinków, ale wróćmy do narodowej linii Australii. Początki Qantas były ciężkie. Tak samo jak w przypadku Pan Am, mieli oni jeden problem. Miejsca, do których chcieli latać, były niedostępne z powodu braku lotnisk. Rozwiązanie tego problemu jest proste. Latające łodzie, które nie potrzebują lotnisk. Te czasy jednak szybko minęły, a Australia zaczęła się rozwijać i potrzebowała szybkiego połączenia ze światem. Qantas połączyło Australię ze światem, konkurencja jednak nie stała w miejscu i również zaczęła wysyłać swoje samoloty do Australii. Odpowiedzią Qantas są loty krótkodystansowe, łączące okoliczne wyspy i cały kraj, coś czego konkurencja nie była w stanie zapewnić. Tym sposobem linia posiada aż siedemdziesiąt Boeingów siedem trzy siedem obsługujących takie loty. Jest to kolejna linia w naszym zestawieniu, posiadająca Airbusa A trzysta osiemdziesiąt. Teraz przechodzimy do największej kontrowersji tego zestawienia – Hainan Airlines. Posiadająca swój hub w Haikou, chińska linia lotnicza zajmuje aż siódme miejsce w zestawieniu, wyprzedzając linie posiadające wszystko to co najlepsze. Największe samoloty jak Jumbo Jet i A trzysta osiemdziesiąt, czy najnowocześniejsze maszyny jak Dreamliner. Choć Hainan Airlines kupiło ostatnio A trzysta pięćdziesiąt. Posiadają również dwadzieścia dwa Airbusy A trzysta trzydzieści, trzy Boeingi siedem sześć siedem, czyli samoloty, z których lot już dawno zrezygnował, szesnaście Dreamlinerów oraz aż sto dwadzieścia trzy Boeingi siedem trzy siedem. Zapewne myślicie, że w środku tych samolotów znajdą się jakieś złote fontanny czekolady. W innym wypadku jak znaleźliby się tak wysoko? Otóż nie, ich produkt nie wyróżnia się w ofercie innych linii lotniczych. Jednak przypadkiem Skytrax przyznał im miano pięciogwiazdkowej linii zaraz po tym, jak zakończył dla nich projekt konsultingowy. Wynik wzbudził duże kontrowersje i pośrednio doprowadził linię Etihad do zrezygnowania z brania udziału w rankingu Skytrax. Następne na liście są narodowe linie Tajwanu. Ich głównymi celami są Stany Zjednoczone i Japonia, co od lat im bardzo dobrze wychodzi. Swoje loty wykonują głównie Boeingami siedem cztery siedem oraz siedem siedem siedem. Swoje miejsce zawdzięczają przede wszystkim swojej renomie, dobrze wykonaną usługą oraz od lat solidnej klasie biznes.
No i właśnie, Emirates. Miejsce piąte? Przecież to najlepsza linia lotnicza na świecie. Dlaczego tak uważamy? Już tłumaczę. Emirates już nieraz zajmowało pierwsze miejsce w rankingu, ostatni raz w dwa tysiące szesnastym roku. Dział marketingu dobrze wiedział, jak to wykorzystać, obwieszczając całemu światu, gdzie tylko się da, kto jest najlepszą linią na świecie. Sprytnie nie mówiąc nic o roku, ale mówiąc, że wygrali nagrodę na najlepszej linii lotniczej świata. Ich bardzo agresywny marketing zapadł w pamięć klientom na całym świecie i w następnym roku, gdy Qatar Airways odebrało im ten tytuł, nie mogli oni się już przebić ze swoim komunikatem, ponieważ przeciętny konsument miał w pamięci tylko loga Emirates, które do dziś pojawiają się na wszystkich najważniejszych wydarzeniach sportowych, a linia sponsoruje najlepsze drużyny sportowe na świecie, przypominając każdemu o swojej nazwie, która przez widza łączona jest z twierdzeniem o najlepszej linii na świecie. Jak to wygląda w rzeczywistości? Niestety nie mam porównania z najlepszymi liniami tego zestawienia, jednak nagrywałem dla Was test Emirates na ich najkrótszej, zaledwie czterdziestominutowej trasie, która jest obsługiwana Airbusem A trzysta osiemdziesiąt. To już coś mówi, gdy taki kolos obsługuje takie połączenie. Opinię możecie wyrazić sobie sami w teście Emirates, na które Was serdecznie zapraszam. Jednak mało która linia posiada bar czy prysznic na pokładzie. Główna linia Hongkongu musi być skazana na sukces, tak jak Emirates. Władza stworzyła dla nich drugą, tańszą i mniej prestiżową linię, Dragon Air, aby ta mogła obsługiwać dla nich połączenia regionalne, ale aby jej niższa jakość nie była łączona z główną linią. Znaczenie linii podkreśla fakt, że była ona jednym z pięciu założycieli trzeciego największego sojuszu lotniczego na świecie, czyli One World. Po upadku narodowych japońskich linii lotniczych znaczenie tej linii jeszcze wzrosło i od dwa tysiące trzynastego roku mają oni tytuł pięciogwiazdkowej linii w rankingu Skytrax. Jest to najwyżej zestawiona prywatna linia lotnicza oraz, co jest bardzo ciekawe, jest ona obecnie jedyną oczekującą na Airbusa A trzysta osiemdziesiąt linią lotniczą świata, co podkreśla, jak skutecznie potrafią działać. Ich skuteczność zawdzięczają głównie temu, że nie stawiają oni na loty krótkodystansowe, a skupiają się przede wszystkim na dłuższych połączeniach. Swoje miejsce zawdzięczają przede wszystkim dobrej opinii klientów. Najwyżej rozstawiona w rankingu linia należąca do Star Alliance pochodzi z Singapuru, co już na starcie daje jej ogromną przewagę. Ich rozwój jest związany z rozwojem samego państwa. W latach osiemdziesiątych poczynili oni ogromne inwestycje i szybko stali się znaczącym na rynku graczem. Co ciekawe, Singapore Airlines było pierwszą linią, która zrezygnowała z Airbusów A trzysta osiemdziesiąt, które finalnie trafiły do czarterowego Hi Fly, które, nawiasem mówiąc, świetnie sobie z nimi radzi.
Na pierwszym miejscu znalazły się narodowe linie Kataru. Linia ta czerpie korzyści z tego samego co Emirates. Przede wszystkim Katar, tak jak Emiraty, jest idealnym miejscem na hub przesiadkowy. Oraz mają oni tanie paliwo, co jeszcze bardziej przyspieszyło ich rozwój. A za nimi stoi przecież bardzo zamożny kraj. Sukces w tym biznesie murowany. Posiadają oni wszystko to co najlepsze oraz jako jedyni latają do Warszawy nowoczesnym A trzysta pięćdziesiąt. Na ich pokładzie nie znajdziemy takich rzeczy jak prysznic, jednak według mnie ich Q-Suite w klasie biznes wyniósł ich na najwyższy poziom. Którą z tych linii mieliście przyjemność lecieć? Dajcie mi znać w komentarzach. Czy zgadzacie się z rankingiem Skytrax, a może macie inne odczucia? To już na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz przypominam jeszcze raz, już we wtorek zaczynamy zbiórkę. Dzięki, cześć!